Co byś zrobił, gdyby okazało się, że mężczyzna, którego bezustannie wyśmiewasz, to w rzeczywistości twój szef? Ta ekipa przekonała się o tym w bolesny sposób. Ten poranek nie zwiastował żadnych nadchodzących wstrząsów. Słońce świeciło pełnym blaskiem w samym centrum Warszawy, a ulice tętniły życiem. Ludzie w pośpiechu zajmowali się codziennymi sprawami, wśród nich pewien kurier imieniem Krzysztof, który widział już niejedno. Nie był krzykliwy ani głośny, ale emanująca z niego cicha godność mówiła więcej niż jakiekolwiek słowa. Tamtego ranka miał dostarczyć ważną przesyłkę do jednej z najbardziej eleganckich restauracji w mieście, do wyrafinowanej restauracji Kingi, słynącej z prestiżowego, choć nieco ostentacyjnego klimatu. Ciężarówka Krzysztofa powoli wjechała na tyły restauracji, gdzie zazwyczaj odbywa się dostawa towarów. Nawet przy rampie wyładowczej czuć było pewną ekskluzywną atmosferę. Ogromne metaliczne drzwi z wielkimi literami informującymi, że tylko personel może tamtędy przechodzić. Krzysztof wyciągnął list przewozowy, założył rękawice i ostrożnie ułożył na wózku pudełka zawierające ekologiczne warzywa oraz specjalne ryby z importu znad Bałtyku. Kiedy zaczął przemieszczać się z wózkiem w stronę drzwi, usłyszał stłumiony śmiech dochodzący z wnętrza, ten rodzaj śmiechu, który powoduje, że człowiekowi ściska się klatka piersiowa, bo wyczuwa w nim drwinę i wyższość. Krzysztof tylko lekko pokręcił głową, bo nie pierwszy raz go lekceważono i nie chciał dać się wyprowadzić z równowagi. Dwa razy zapukał w metalowe drzwi, po czym cierpliwie czekał, aż wreszcie się otworzyły, a w nich pojawił się młody mężczyzna w śnieżno-białym stroju szefa kuchni, z miną, jakby właśnie zobaczył kogoś niekompetentnego. Ktoś cicho rzucił. Wygląda na to, że w tak eleganckie miejsca wysyłają już kogokolwiek? Nie tylko same słowa były raniące, ale i sposób, w jaki zostały wypowiedziane. Krzysztof nadal rozpakowywał pudełka, nie dając się wytrącić z równowagi, ale słowa wciąż krążyły wokół niego jak nieprzyjemny, stęchły zapach. Jeszcze się nie wtrącał, bo wiedział, że ci ludzie nie mają pojęcia, co tracą. Nie trzeba było długo czekać, by wszystko stanęło na głowie. Gdy Krzysztof zagłębiał się coraz dalej w kuchni, nie uszło jego uwadze, jak wspaniała jest ta restauracja. Imponujące kryształowe żyrandole lśniły, marmurowa posadzka odbijała światło niczym lustro, a otwarta kuchnia zachwycała sterylnym połyskiem, podkreślającym najwyższą jakość. Mimo to pod lśniącą powierzchnią kryło się coś znacznie mniej olśniewającego. Personel pracował szybko i precyzyjnie, ale emanował z niego rodzaj wyższości. Jakby dumni byli nie tyle ze swojej pracy, co z miejsca, które w hierarchii zajmowali. Ponieważ w ich oczach Krzysztof stał na samym dole drabiny, uznali, że mogą sobie pozwolić na drwiny. Niech nie stoi pan przy stole?
Szefa, odezwała się kobieta w czarnym kostiumie, nawet nie podnosząc wzroku z nad notatnika. Tak jest, proszę pani, odpowiedział Krzysztof uprzejmym, lecz zdecydowanym tonem, jednocześnie wyraźnie czując, że kobieta wciąż go obserwuje, jakby szukała pretekstu, by go wyrzucić. Nieopodal dwóch kelnerów składało serwetki na skraju sali i wyraźnie było widać, że rozmawiają o Krzysztofie. Rzucali mu ukradkowe spojrzenia, chichocząc między sobą. Jak myślisz, ile czasu minie, zanim coś zepsuje? Zapytał jeden z nich z drwiącym uśmiechem. Krzysztof udawał, że tego nie słyszy. Wciąż rozkładał pudełka na blacie obok lodówki, dbając, by wszystko trafiło na swoje miejsce. Lata doświadczeń nauczyły go, że nie warto marnować energii na takich ludzi. Mimo to szepty nie ustawały, a ktoś jeszcze stwierdził, że prawdziwy kurier z klasą ubrałby się jakoś lepiej, skoro przychodzi do tak szykownego miejsca. Krzysztof spojrzał na swój uniform, który był czysty i wyprasowany zupełnie odpowiedni na cały dzień rozwożenia towaru. Dla tych ludzi jednak nic nie było wystarczająco dobre. Nie miało to jednak większego znaczenia, bo nie przyszedł tu, by ich zachwycić. Gdy skończył pierwszy transport i wrócił po kolejne pudełka, dostrzegł, że kucharze także nie szczędzili kąśliwych uwag. Jeden z nich, wysoki facet o złośliwym uśmiechu, wyszeptał do pozostałych. Założę się, że nawet nie stać go, żeby tu zjeść, a co dopiero wejść głównym wejściem. Krzysztof poczuł, jak zaciska szczękę, ale wziął głęboki oddech i nadal zachowywał spokój. Gdy był już bliski ukończenia pracy, drwiące chichoty z kuchni przybrały na sile i Krzysztof wyraźnie słyszał, że nie dbają o to, by ich obelgi do niego nie docierały. Wyszedłszy po kolejne pudełka, czuł coraz mocniej poranny upał. Pot na czole mieszał się z kurzem. A kiedy wrócił z wózkiem do środka, znów usłyszał złośliwe śmiechy. W kuchni stał mężczyzna o ostrych rysach, w starannie zaprojektowanym stroju szefa kuchni, przeglądając dotychczas dostarczone produkty. To był Dawid, szef kuchni, który z chłodną pogardą przyglądał się skrzynkom z rybami. To ma być najlepszy towar, jaki mogli przysłać? Mruknął wystarczająco głośno, by Krzysztof usłyszał. Krzysztof przez moment się wahał, po czym zaproponował cicho: jeśli coś jest nie tak z jakością, mogę zadzwonić do dostawcy. Dawid jednak przerwał mu wymownym gestem: nie trzeba. Proszę po prostu to zostawić i wyjść. Mamy ważniejsze rzeczy na głowie. Gdy Krzysztof dalej rozładowywał pudełka, nie uszło jego uwadze, jak bardzo Dawid jest nadęty. Wyglądało to tak, jakby chciał, by każdy słyszał, że to on tu rządzi. Przysięgam, zwrócił się głośno do jednego z kelnerów, wszędzie coraz gorsze standardy. Spójrz tylko na tego faceta. Nawet kurierów nie uczy się już, jak należy się zachować.
Młoda kelnerka przytaknęła z fałszywym uśmiechem, po czym wróciła do swoich zajęć. Krzysztof starał się to ignorować, lecz trudno było nie zauważyć dotkliwego lekceważenia. Widział, że ci ludzie nie traktują go poważnie nawet przez chwilę i tylko czekają, aż zrobi jakiś błąd. Gdy już uporządkował skrzynki w magazynie, jeden z pracowników kuchni zawołał: „Hej, kurier! Zostawiłeś jedną skrzynię." Krzysztof zmarszczył brwi, bo był pewien, że nic nie pominął. Mężczyzna wskazał pusty karton przy wejściu, po czym wyszczerzył się drwiąco. „Żartujemy tylko, koleś, nie bierz tego tak poważnie!" Wszyscy wokół znów wybuchnęli śmiechem. Krzysztof nie odpowiedział, jedynie odłożył pustą skrzynię na miejsce i kontynuował pracę. W głębi duszy był już prawie u kresu cierpliwości, ale pamiętał, po co tu jest, a inni jeszcze tego nie wiedzieli. W końcu, gdy cały towar znalazł się tam, gdzie powinien, wręczył Dawidowi fakturę. Szef kuchni ledwie na nią spojrzał, podpisując bez słowa: „Może pan już iść, nie ma tu nic do roboty." Krzysztof stał jeszcze przez sekundę, wpatrując się zdecydowanie w oczy Dawida, po czym rzucił tylko „Miłego dnia” i ruszył w kierunku wyjścia. Kiedy dotarł prawie do drzwi, jeden z kelnerów rzucił półgłosem: „Tak, wracaj tam, skąd przyszedłeś." W tym momencie Krzysztof się zatrzymał, trzymając dłoń na klamce. Przez chwilę w kuchni zapanowała zupełna cisza. Wszystkie spojrzenia skupiły się na nim. Odwrócił się powoli, a jednym spojrzeniem uciszył drwiące uśmiechy. „Przyszedłem tu”, powiedział spokojnym tonem, „by przynieść wam coś, czego jak widać bardzo wam brakuje. Szacunek. Nikt nie odezwał się ani słowem, gdy wychodził, ale prawdziwa niespodzianka dopiero miała nadejść i niebawem wszyscy się przekonają, kim jest on naprawdę. Na zewnątrz Krzysztof oparł się o swoją ciężarówkę i wziął głęboki oddech. Fizycznie ta dostawa nie była uciążliwa, a mimo to czuł ciężar poranka na ramionach. Nie pierwszy raz traktowano go z góry, ale coś mu mówiło, że tym razem wszystko się zmieni. Spojrzał w górę na piękną fasadę restauracji, nad którą złote litery głosiły „Wyrafinowana restauracja Kingi”. Dziwnie było myśleć, że zaledwie kilka tygodni temu podpisał ostatnie dokumenty, na mocy których kupił to miejsce, stawiając kolejny odważny krok w stale rozwijającej się sieci swoich restauracji. Kariera Krzysztofa wcale nie polegała na łatwych sukcesach, lecz na ciężkiej pracy, poświęceniach i tym wewnętrznym ogniu, który płonął w jego sercu, udowadniając, że niezależnie od pochodzenia można wiele osiągnąć, jeśli tylko się w siebie wierzy. Dorastał w województwie mazowieckim, gdzie szanse były ograniczone, a oczekiwania wobec takich osób jak on jeszcze mniejsze.
Rodzice harowali dniem i nocą, ucząc go, że sumienność i uczciwość są cenniejsze od wszelkich tytułów. Mając 16 lat, zaczął pracę w lokalnym barze jako pomoc kuchenna, bacznie obserwując każdy ruch, zawsze ciekaw, jak przyrządza się potrawy i jak funkcjonuje restauracja. Przez lata piął się powoli po szczeblach kariery, od pomocy kuchennej do kierownika lokalu, aż w końcu zgromadził wystarczająco dużo środków, by otworzyć swoją pierwszą własną restaurację. Nie była luksusowa, ale należała do niego, a odtąd mógł się już tylko rozwijać. Kiedy pojawiła się możliwość wykupienia restauracji Kingi, nie wahał się ani chwili, bo doskonale wiedział, jaki potencjał w niej drzemie. Choć miejsce słynęło z zamkniętego, elitarnego charakteru, Krzysztof dostrzegał w nim coś więcej. Restaurację, w której każdy poczuje się wartościowy, bez względu na to, czy jest gościem, pracownikiem czy dostawcą. Jednak zmiana nie zapowiadała się na prostą. Krzysztof nie rozgłaszał swojego właścicielskiego statusu, bo chciał na własne oczy zobaczyć, jak wszystko funkcjonuje bez blasku fleszy. To, co przeżył tego ranka, utwierdziło go tylko w przekonaniu, że konieczne będą radykalne reformy. Gdy wrócił do ciężarówki, wyjął tablet i spisał notatki na temat zebrania zaplanowanego na godzinę 15, na które wydał polecenie, by stawili się wszyscy pracownicy w sali dla gości. Nie podał zbyt wielu szczegółów, jedynie tyle, że przybędzie ktoś, kto ma ważne ogłoszenie. Krzysztof wiedział, że to właśnie wtedy skończą się wszystkie głośne drwiny. Już czuł napięcie, jakie zapanuje w sali, kiedy w końcu wyjawi prawdę. To on jest nowym właścicielem, a wyrafinowana restauracja Kingi rozpoczyna nowy rozdział. Nie zdawali sobie sprawy, że mężczyzna, z którego drwili cały poranek, jest w istocie właścicielem miejsca, w którym pracują. A gdy to wyjdzie na jaw, nikt nie zapomni chwili, w której staną z nim twarzą w twarz. Krzysztof pomyślał o szefie kuchni Dawidzie, o tym, jak się zachowywał, jak łatwo oceniał i lekceważył innych. Wspomniał też kelnerów, pracowników kuchni i menedżera, który ledwie traktował go jak człowieka. Krzysztof nie żywił wobec nich gniewu, a raczej głębokie rozczarowanie, że ludzie tak łatwo wpadają w pułapkę dyskryminacji i braku szacunku. Gdy opuścił budynek restauracji, w głowie miał już ugruntowane postanowienie. Popołudniowe spotkanie nie będzie zwykłą prezentacją, lecz momentem, w którym ustali się ton, jaki ma panować w wyrafinowanej restauracji Kingi. Szacunek, pokora i równość nie były dla niego pustymi słowami, lecz fundamentem jego wartości. A za parę godzin wszyscy zrozumieją, kim jest on naprawdę i po co przyszedł.
Zegar na wieży wybił już 15, gdy personel zaczął gromadzić się w eleganckiej sali wyrafinowanej restauracji Kingi. Niektórzy wyglądali na zaciekawionych, inni na zirytowanych, a Dawid stał oparty o jeden ze stolików z założonymi rękami, z mieszaniną znudzenia i irytacji na twarzy. O co w ogóle chodzi? Mruknął do jednego z kelnerów. Mamy dzisiaj mnóstwo rezerwacji, a musimy siedzieć na jakiejś naradzie? Menedżer Grzegorz nerwowo kręcił się przy drzwiach, wiedząc, że nakazano mu zwołać wszystkich, choć sam nie wiedział, czego się spodziewać. Usłyszał tylko, że dziś przybywa nowy właściciel i obecność wszystkich jest obowiązkowa. Kiedy personel zajął swoje miejsca, drzwi do sali otworzyły się i wszedł Krzysztof, wciąż w tym samym ubraniu, które miał rankiem. Na moment zapadła grobowa cisza. Pracownicy patrzyli na siebie zdezorientowani. Dawid cicho się zaśmiał i pokręcił głową. Nie wierzę. W to, mruknął półgłosem. Krzysztof podszedł na środek sali, zachowując swój opanowany spokój, a niewypowiedziane pytania zdawały się wisieć w powietrzu. Nie spieszył się z wyjaśnieniami, pozwalając, by cisza trwała jeszcze przez kilka sekund, przyglądając się uważnie każdemu z obecnych. W końcu Grzegorz zakaszlał nerwowo, przerywając krępującą ciszę. Krzysztof, co ty tu robisz? To spotkanie jest tylko dla personelu. Krzysztof uśmiechnął się delikatnie, a w jego głosie dało się wyczuć napięcie, choć pozostał zdecydowany. Wiem, Grzegorz, właśnie dlatego tu jestem. Dawid przewrócił oczami. Słuchaj, jeśli chodzi o poranną dostawę, możemy to sobie darować, bo mamy mnóstwo pracy. Krzysztof skierował teraz wzrok na Dawida. Spokojnie. Masz rację, szefie Dawid. Będzie mowa i o tamtej dostawie, i o wielu innych sprawach. Dawid uniósł brwi, ale zanim zdążył coś powiedzieć, Krzysztof ciągnął dalej. Pozwólcie, że przedstawię się właściwie. Nazywam się Krzysztof Racz i od 3 tygodni jestem nowym właścicielem wyrafinowanej restauracji Kingi. W sali znów zapanowała cisza, tym razem z powodu niedowierzania. Z ust Dawida zniknął uśmieszek, a oczy otworzyły się szeroko. Kelnerzy spoglądali po sobie z zakłopotaniem, niektórzy zaczęli wpatrywać się w podłogę, zaś Grzegorz pobladł na twarzy. Ty? Wykrztusił w końcu Dawid niemal szeptem. Ty jesteś właścicielem? Tak jest, odpowiedział Krzysztof z pełnym spokojem. I zanim cokolwiek powiecie, chcę, abyście zrozumieli, że nie przyszedłem tu, by przechwalać się tytułem czy kogoś strofować. Chciałbym za to porozmawiać o szacunku. Na chwilę znów zapanowała cisza, a Krzysztof pozwolił, by jego słowa wybrzmiały.
Dziś rano przyglądałem się, jak pracuje ten zespół. Widziałem, jak mnie traktowaliście, sądząc, że jestem tylko zwykłym kurierem. I chciałbym, byście zastanowili się, co to mówi o was, a nie o mnie. Dawid próbował coś powiedzieć, ale słowa uwięzły mu w gardle, a kelnerzy ze wstydem spuścili wzrok. Krzysztof kontynuował, wciąż pewnym, spokojnym tonem. Oceniliście mnie z góry, nie znając mnie wcale. Wyszliście z założenia, że mój wygląd, ubiór i praca świadczą o tym, kim jestem. A to nie tylko krzywdzące dla mnie, lecz także dla całej idei tej restauracji. Niszczy kulturę, którą chcemy tu stworzyć. W sali słychać było tylko milczenie, gdy Krzysztof obejmował wzrokiem wszystkich zebranych. Każda osoba przekraczająca próg tego miejsca zasługuje na szacunek, niezależnie od tego, czy jest gościem, pracownikiem czy dostawcą. To standard, którego oczekuję od każdego z was. Po raz pierwszy dostrzegł w ich twarzach oznaki wstydu, a choć było to dla nich trudne, zdecydowanie tego potrzebowali. Cisza stała się niemal namacalna, kiedy każdy starał się przyswoić słowa Krzysztofa. Dawid przestał zaciskać ręce na piersi, a kelnerzy unikali wzajemnego kontaktu wzrokowego, bo nie było już śladu po ich dawnych protekcjonalnych uśmieszkach. Krzysztof podszedł do nich bliżej, a w jego głosie pojawiło się ciepło, choć ani na chwilę nie stracił autorytetu. Wiem, że zmiany nie dzieją się z dnia na dzień, ale jeśli ta restauracja ma odnieść sukces, musimy zacząć od tego, jak się nawzajem traktujemy. Od odpowiedzialności, wzajemnego szacunku. Zamilkł na chwilę, znów wodząc wzrokiem po zebranych i czując, że jego słowa znalazły odbiorców. Nie startowałem z wysokiego pułapu. Doskonale rozumiem, co znaczy pracować długie godziny, być niezauważanym, szorować podłogi, zmywać naczynia czy taszczyć pudła. Przeszedłem przez wszystko, co widzieliście dziś rano. I mogę powiedzieć, że te zadania są równie ważne jak praca szefa kuchni czy menedżera w tej restauracji. Personel wciąż milczał, a Krzysztof czuł, że jego historia jeszcze mocniej wpływa na zebranych niż jakakolwiek reprymenda. Dał im chwilę, by mogli przetrawić wagę jego słów, nim mówił dalej. Dlatego teraz powiem wam, co będzie dalej. Od dziś budujemy tutaj nową kulturę. Taką, w której każdy jest doceniany, a na nieuzasadnione uprzedzenia nie ma miejsca. Jeśli ktoś nie potrafi tego zaakceptować, być może powinien poszukać innego zespołu. Na te słowa kilka osób skinęło głowami, a inni wyszeptali ciche przeprosiny. W końcu także Dawid odezwał się niepewnie. Nie chciałem być nieuprzejmy. Po prostu... Krzysztof uniósł rękę, przerywając mu. Czyny mówią głośniej niż słowa, szefie. Jeśli naprawdę chcesz się zmienić, pokaż to. Pokaż reszcie zespołu, że jesteś gotów się uczyć. I to dotyczy każdego z was. Krzysztof cofnął się o krok, zachowując swój spokojny, lecz stanowczy sposób bycia. Każdy z nas popełnia błędy. Każdy z nas nosi w sobie uprzedzenia. Pytanie tylko, co z nimi zrobimy.
Wierzę, że ten zespół ma w sobie potencjał, by pójść naprzód. Po tych słowach odwrócił się, by opuścić salę, ale zanim zamknął za sobą drzwi, dodał jeszcze: Pamiętajcie, że szacunek nic nie kosztuje, lecz jego brak może zniszczyć wszystko. Gdy wyszedł, przez kilka minut panowała cisza, a słowa, które wypowiedział, wciąż unosiły się w powietrzu. Wydawało się, że wreszcie zaczęło do nich docierać, jak wyglądałaby ta restauracja, gdyby rzeczywiście zasługiwała na miano wyrafinowanej. Jednak ta historia nie dotyczy tylko jednej restauracji. To opowieść o każdym z nas, o tym, jak często oceniamy kogoś po pozorach, nie znając jego prawdziwej historii. Ile razy pozwalamy, by nasza duma czy uprzedzenia sprowadzały nas na manowce? Zróbmy krok w kierunku lepszego. Niezależnie od tego, czy mowa o naszym miejscu pracy, naszej społeczności czy zwykłych spotkaniach, szacunek i życzliwość potrafią nie tylko zmieniać życie, lecz także budować mosty między nami.